Cześć, witajcie na kanale. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat tego, w jaki sposób będę podejmować decyzję o zakupie bitcoina w przypadku jego spadków. Bo z reguły każdy mówi o tym, kiedy bitcoin jest przewartościowany i tak dalej, ale mało osób wspomina, kiedy go warto skupować. I taki disclaimer, ja oczywiście nie jestem jakimś specem od analizy technicznej, ale jakaś tam wiedza w przeciągu tam tych 2 lat pozwoliła mi wysnuć swoje własne wnioski i żeby nie było, też analiza techniczna nie zawsze w 100% się sprawdza, ale sprawdza się ona z tego względu, ponieważ bardzo dużo osób właśnie stawia zlecenia kupna czy sprzedaży właśnie na podstawie wykresów i kresek, także na podstawie czegoś trzeba zawsze podjąć decyzję, a bardzo duża część inwestorów działa na podstawie analizy technicznej, także to jest takie małe wprowadzenie. I jeśli chodzi o sam wykres, tutaj mamy TradingView, ale przedtem jeszcze wspomnę o wzniesieniach Fibonacciego, bo na tym tutaj będę się w dużej części opierać. Więc ciąg liczb Fibonacciego jest używany przez wielu inwestorów na całym świecie i służy on właśnie do wyznaczania oporów i wsparć, jeśli chodzi o analizę techniczną. Leonardo Fibonacci był najsłynniejszym matematykiem i stworzył on bardzo ciekawy ciąg, w którym efektem jego dociekliwości matematycznej było stworzenie ciągu liczb, które posiadają ciekawe własności i które często występują samoistnie w przyrodzie, jako idealne odwzorowanie proporcji. Interesujący nas ciąg przedstawia się w skrócie w ten sposób. 1, 1, 2 i tak dalej. Interesująca nas liczba powstaje przez sumowanie dwóch wcześniejszych. Przykładowo 1 plus 2 równa się 3. I ciekawą rzeczą jest to, że jeśli podzielimy następną liczbę w ciągu przez poprzednią, to otrzymamy 0,618 tysięcznych. Ten wynik oscyluje właśnie dookoła tej liczby. I tutaj na podstawie tego powstają ciekawe właśnie te liczby, w których traderzy posługują się jako wsparcia i opory do kupna lub sprzedaży danych aktywów. Jeśli wejdziemy sobie na Bitcoina, tutaj mam wykres logarytmiczny, czyli podstawą jest dziesiątka i tutaj mamy wykres w ujęciu historycznym od praktycznie 2011 roku. I przeanalizowałem to w ten sposób, oczywiście nie ja pierwszy, nie ostatni, bardzo dużo osób o tym wie. I narysowałem wzniesienia Fibonacciego od lokalnego szczytu i przesuwamy sobie to do poprzedniego lokalnego dołka.
I z tego wszystkiego wychodzi nam, że zakres od 0,236 tysięcznych do 382 tysięcznych jest bardzo ciekawym miejscem do kupna lub poniżej tego zakresu. No bo tutaj możecie zobaczyć, jeśli wziąłem sobie tą lokalną górkę, 13 rok, no to tutaj wyszło, że bardzo dobrym miejscem zakupowym było 220 dolarów za bitcoina, no ale raczej nigdy nie będzie takiego momentu i nigdy po prostu nie znajdziecie lokalnej górki lub lokalnego dołka. Jest to bardzo ciężkie, ale warto w tych momentach po prostu używać metody DCA, czyli tam na rynku spot, bo ja handluję na rynku spot, po prostu podkupować w małych transzach, aby uśredniać cenę, czy to w dół, czy to w górę. Jeśli zobaczymy, no to tutaj Wam zaznaczyłem właśnie te wzniesienia Fibonacciego i ten zakres 0,38, 0,23. Dobre miejsce zakupowe, no może nie idealne, ale w miarę dobre. Jeśli zobaczymy sobie tą bańkę, czyli w miarę świeżą z 18 roku, zrobiłem tak samo, przeniosłem tą górkę do tego lokalnego dołka, no to wyszło, że ten zakres by wynosił od 4,5 tysiąca do 7,5 tysiąca. Dobre miejsce do zakupu? No moim zdaniem bardzo dobre. Oczywiście Bitcoin wtedy zszedł nawet niżej, bo to było 3200, a w marcu 2020, gdy był COVID, zszedł tak samo poniżej 4000. I teraz jeśli sobie przeniosłem te szczyty, które miałem i oczywiście tu zaznaczę, że nikt nie jest pewny, czy spadniemy, czy nie, aczkolwiek bardzo dużo osób zaczyna mówić o spadkach i potencjalnie czym więcej osób o czymś mówi, to moim zdaniem to się nie wydarzy. Tak samo jak na 60 tysiącach bardzo dużo osób mówiło, że już znajdziemy się na 100-200 tysiącach. Tak samo czym więcej osób teraz będzie mówiło o spadkach, to moim zdaniem jest coraz mniejsze prawdopodobieństwo, że ten bitcoin spadnie na bardzo małe wartości, ale oczywiście to jest moje subiektywne zdanie. I tutaj jeśli byśmy mieli spojrzeć na ten wykres, no to miejscem od 0,38 do 0,23 wzniesienia Fibonacciego jest zakres od 30 do 20 tysięcy. I moim zdaniem ten zakres jest bardzo dobrym miejscem zakupowym długoterminowo. Ja nie mówię o miesiącu, dwóch, tylko o tam kilku latach, czy tam pół roku. To jest minimalny okres. Taka właśnie jest idea i właśnie takie aktywa powinniśmy skupować jak najniżej, bo zobaczcie, że jeśli ktoś kupi załóżmy bitcoina, kupił sobie na Jana bitcoina za 60 tysięcy, no to jeśli on urośnie do załóżmy, nie wiem, 200 tysięcy przypuśćmy, no to zarobi 300% z 60 tysięcy. 300%.
Ale jeśli ja bym kupił go, udałoby się go kupić, tego bitcoina, gdyby spadł, załóżmy w granicę 25 tysięcy i urośnie do 200 tysięcy, no to ja już mam ponad prawie 700%, czyli dwukrotnie więcej aniżeli ten pierwszy inwestor. I tutaj właśnie powinniśmy szukać okazji, gdy jest jak najtaniej, a nie ładować się, gdy jest jak najdrożej. Oczywiście ja tutaj też zaznaczę, że tak samo jak mówiłem na początku, nie jestem jakimś specem od analizy technicznej. Tutaj tak samo uwierzyłem przy 50-60 tysiącach, że nie spadniemy niżej. I to jest mój błąd. Teraz, jako już bardziej doświadczony tam młody inwestor, staram się nie przykuwać uwagi do tego, co mówią media i różni analitycy. Ja po prostu trzymam się swojej strategii, mam większą pulę swoich stablecoinów i w razie czego, gdyby był spadek, no to nie będę miał wszystkich aktywów zamrożonych w kryptowalutach, tylko mam wolne środki, mam pozycję gotówkową i wtedy przystępuję do zakupów. Gdy wszyscy będą się bać i prawdopodobnie będzie narracja, że spadamy na, nie wiem, 15 tysięcy, tak jak tutaj mówili, że z 3 tysięcy spadamy już na 1000, no to to jest taki indykator, że moim zdaniem jest to dobre miejsce zakupowe. Także to by była pierwsza rzecz. Drugą rzeczą jest wskaźnik MVRV Z-Score. On bada, to jest wskaźnik taki bazujący na analizie on-chain i ruchu bitcoinów i bazujący na ruchu bitcoinów z portfela na portfel i mówi nam o tym, czy bitcoin jest skrajnie przewartościowany lub niedoszacowany. I wykorzystuje trzy metryki. Aktualna cena bitcoina pomnożona przez liczbę monet w obiegu, no to to jest kapitalizacja rynkowa, zrealizowana wartość, zamiast brać aktualną cenę bitcoina, zrealizowana wartość przyjmuje cenę każdego bitcoina w momencie ostatniego przeniesienia. Czyli załóżmy, jest jakiś krach na rynku, cena zaczyna spadać, to tutaj z analizy blockchaina po prostu tutaj jest brana wartość średnia, po jakiej ostatniej cenie bitcoin z portfela na portfel był po prostu przesyłany. I tutaj to jest dosyć ciekawe, bo z reguły whale trzymają swoje bitcoiny i kryptowaluty na portfelach non-kustodialnych, czyli do których mają swoje klucze prywatne. Takie płotki jak my trzymamy swoje bitcoiny czy tam kryptowaluty na giełdzie, dlatego to jest bardzo ciekawy wskaźnik, który bazuje na analizie on-chain. I czerwona linia to odchylenie standardowe, która wyciąga skrajne wartości pomiędzy wartością rynkową a wartością zrealizowaną. Jeśli sobie zobaczymy na ten wykres, no to mamy załóżmy wykres, pokazywał on w danych momentach, kiedy Bitcoin jest przewartościowany. Gdy weszliśmy tutaj w lutym 2021, no to wskoczył on nam na te czerwone pole pokazujące, gdzie jest Bitcoin przewartościowany.
I w tym momencie rynek zawrócił, ale taką ciekawą rzeczą, którą powiążę właśnie z tymi wzniesieniami Fibonacciego i tym zakresem od 20 do 30 tysięcy, jest to, że zobaczcie, ta pomarańczowa linia bardzo fajnie nam pokazywała, gdzie jest mniej więcej lokalny dołek. I jeśli sobie prześledzimy, no to bardzo fajnie nam pokazała dołek covidowy. Tutaj też pokazała nam bardzo fajny okres, kiedy Bitcoin był przewartościowany. Oczywiście ta cena była co nieco niższa, aniżeli ta średnia. I tutaj, jeśli sobie weźmiemy ten wskaźnik i przeliczyłem sobie to, jeśli Bitcoin miałby się znaleźć na pomarańczowej linii, no to obecnie ta cena by wynosiła około 20 tam też 3-5 tysięcy dolarów. Czyli to jest moim zdaniem taki drugi wskaźnik pokazujący, że zakres poniżej 30 tysięcy dolarów jest moim subiektywnym zdaniem dobrym miejscem zakupowym. I na koniec taka rzecz po prostu zmieniająca mental, że nie powinniśmy w krypto, w handlu spot jak najwięcej handlować, tylko zobaczcie, że tutaj liczy się bardzo, bardzo ważny jest moment wejścia, potem musimy czekać rok, dwa, trzy, bardzo dużo osób nie wytrzymuje tego czekania, są niecierpliwi, ale jeśli ktoś kupi w dobrym momencie, wyczeka rok, dwa, trzy, przeanalizuje, jak zachowują się ludzie, na przykład spojrzy na grupy facebookowe, jak tam ludzie się zachowują, to wtedy, gdy to przeanalizuje, w dobrym momencie zakupi na panice i sprzeda na euforii, no to jego zysk jest przeogromny. Ja to teraz dopiero zaczynam rozumieć i zobaczcie, tak jak tutaj na poście u krypto inwestycje, że 1% czasu, którym się powinniśmy zajmować, to jest właśnie zakup, 98% to czekanie i 1% to znalezienie, nie mówię idealnego miejsca, tylko takiego miejsca, w którym widać, że rynek jest dosyć przewartościowany. Także to dzisiaj bym chciał Wam przedstawić, takie moje podejście, dlaczego wybieram zakres jako pomiędzy 20 a 30 tysięcy jako potencjalne miejsce zakupu. Czy tak będzie? Oczywiście nie wiem, czas pokaże, ale ja tutaj swoje kryptowaluty raczej będę skupować metodą DCA. I to by było wstępnie na koniec tyle. Jeszcze do odgadnięcia, jaki to jest wykres, jakiego to jest wykres shitcoina. I to jest wykres złotówki do bitcoina, czyli za ile możemy kupić bitcoinów za załóżmy 1 złoty. Co nie? I zobaczcie, jak to wygląda w stosunku historycznym. Teraz mamy co nieco tam może trend wzrostowy, ale ogólnie w ogólnym rozrachunku ten trend jest cały czas zniżkowy, także w tych niepewnych czasach radzę ludziom się zastanawiać i dywersyfikować, jeśli macie jakieś oszczędności, aby nie było tak jak w latach tam przed XXI wiekiem, że w Polsce ludzie z roku na rok stracili swoje wszystkie oszczędności życia bo trzymali lokalną walutę, czyli polski złoty. Nie mówię, że to jest porada inwestycyjna, ale radzę się zastanowić, czy nie warto mieć trochę rzeczy fizycznych, może bitcoin, srebro, złoto, oczywiście jeśli macie oszczędności, bo raczej oszczędności powinniśmy trzymać w twardych walutach. Taką twardą walutą jest na przykład złoto, bitcoin, bo jego jest ograniczona ilość, a walut fiducjarnych jest nieograniczona ilość i średnio co 30 lat takie waluty upadają i kończy się to hiperinflacją, a sytuację na wschodzie widzicie, jaką mamy. No i radzę być przygotowanym na wszelkie okoliczności losu. Także jeśli to Ci się podobało, to łapka, subskrypcja, dzwoneczek i tutaj obejrzyj dwa moje ostatnie materiały dosyć ciekawe na temat standing desku, z którego teraz osobiście korzystam, nie siedzę przy komputerze i właśnie stoję, oraz jak wyszedłem z własnej strefy komfortu. Także dzięki i do zobaczenia.